Była to bardzo dobrze zorganizowana impreza. Uważam, że wszystko stało na wysokim poziomie. Mieliśmy bardzo dużo grania. Hotel, wyżywienie było na najwyższym poziomie. I pozdrawiam Michała Kędzierskiego, bo mi tutaj dokucza z tyłu. Nie wiem, Kielce są niedaleko, pewnie będziemy dalej się tak kumplować, więc nie uważam, żeby to było coś strasznego. Przede wszystkim no, w Lidze Europejskiej są troszkę może słabsze drużyny, tak? Igrzyska Europejskie stały na bardzo wysokim poziomie sportowym, więc ale i tak uważam, że i Liga Europejska, i Igrzyska były bardzo ważnym doświadczeniem dla mnie i bardzo się cieszę, że mogę grać i uczestniczyć w tych rozgrywkach. Uważam, że nie, no, ja mam teraz zadanie jak najlepiej pomóc drużynie, kiedy nie idzie i e, uważam, że taką teraz mam rolę, będę starał się grać w szóstce. Janek bardzo dobrze gra i e, Dreyson też bardzo dobrze, więc nie mam powodów do tego, żeby być złym, że nie gram. Będę cały czas, mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, starał się o grać w pierwszej szóstce i cóż. No, bardzo ciekawe. Nie wiem, teraz o wiele lepiej czuję się w tym elemencie. Uważam, że zrobiłem duży, dużą poprawę w zagrywce, więc widać, że trener to zauważył i bardzo często mnie wpuszcza i tutaj, i na igrzyskach też chodziłem. Na pewno przede wszystkim przed własną publicznością zawsze to lepiej się gra. Pewnie w Wałbrzychu będzie bardzo dużo ludzi i myślę, że ci kibice bardzo nam pomogą i to jest duży atut, atut to, że będziemy grać właśnie w Wałbrzychu na, na swojej sali. Wszystko to zależy od trenera naszego nowego, czy w ogóle mi pozwoli, bo kadrę kończymy szesnastego i z grupy, e, a z, sezon przygotowawczy Czarnych też zaczynamy szesnastego, siedemnastego, więc wszystko zależy od trenera. Nie, chcę jak najlepiej zagrać ten sezon, znowu jak dobrze się pokazać, zagrać cały sezon, jak najwięcej się nauczyć i cały czas swoją osobą pokazywać, że stać mnie na granie w pierwszej szóstce w Czarnych i jak najlepiej prezentować się w tym klubie, ponieważ dużo dla mnie znaczy i, i chciałbym grać w Czarnych jak najdłużej i jak najwyższym poziomie.